Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Radosław Rygielski. Witam Was w kolejnym poniedziałku Tradera. Pamiętajcie proszę, żadna z informacji w tym nagraniu nie jest to rekomendacja inwestycyjna, jest tylko jedynie moje prywatne zdanie. Dbajcie o swój kapitał, korzystajcie z tej powtarzalności, ale róbcie to w bezpieczny sposób. Krótkie ogłoszenia. Dzisiaj na początku zwrócimy uwagę na ostatnią analizę rynku Bitcoina, gdzie informowałem właśnie o miejscu, aby zrobić bufor dla ceny, ponieważ może być lokalna korekta i dalej próba kontynuacji trendu. Dalej przypominam również o tym, że na moim kanale YouTube znajdziecie podsumowanie całego października, gdzie wszystkie analizy, które udostępniałem, są udostępniane oczywiście przed faktem, przed tym, jak coś się wydarzy, ruch jest określony strzałką. Też możecie zobaczyć, jak ja je prywatnie rozegrałem, zebrałem wszystkie pozycje z całego miesiąca. Też możecie zobaczyć, jakie właśnie zostawiłem pozycje otwarte i też nagrałem krótkoterminowy scalping, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, więc wszystko macie czarno na białym, bez żadnej tutaj, bez żadnych udziwnień, opisane na żywo. Też możecie zobaczyć, jakie przykładowe są wyniki i też oczywiście, jakie jest ryzyko. Ok, pójdźmy dalej. Też, kochani, jest bardzo wysoka skuteczność. W październiku było to 85%. Dostaję od Was bardzo dużo pytań, więc postanowiłem, że 17 listopada zrobię live'a o godzinie 20. Zapiszcie się na niego, proszę, jeżeli macie ochotę. Link jest to pierwszy link w opisie. Klikacie w niego, następnie tutaj klikacie dalej, rezerwuję bezpłatne miejsce i wystarczy ustawić swojego maila. I też mam dla Was mały prezent dla każdej osoby, która ogląda dzisiejszy odcinek. W linku w opisie mam dla Was niepubliczny film, który właśnie mówi o strachu, który teraz może wielu z Was być wzbudzony przez właśnie te duże ruchy na Bitcoinie. Jest to pierwsza część z trzech części takiego krótkiego szkolenia, które teraz stworzyłem. Jest to oczywiście bezpłatne nagrania. Jest link do tego nagrania w opisie. Kliknijcie, zapraszam serdecznie. Już przechodzę do dzisiejszej aktualizacji. Ostatnio w piątek informowałem o tym, że cena bitcoina może tutaj właśnie w strefie od 15 tysięcy do 12 500 poruszać się właśnie chwilową konsolidacją i dalej może być kontynuacja tego trendu. Zresztą po to też taki duży bufor cenowy został zostawiony. Tutaj też markerem nawet narysowałem podczas tego właśnie nagrania, co może zrobić cena. I cena, której widzicie na początku, faktycznie spadła. Na ten moment cały czas utrzymuję ten scenariusz, czyli utrzymuję swój scenariusz na zasadzie takiej, że możliwe, że załóżmy w ciągu tygodnia, dwóch, cena będzie tutaj próbowała zbliżyć się w okolice 16 tysięcy, nawet może 17 tysięcy, ale przez ten okres tych dwóch tygodni na początku, jeżeli będzie korekta, nawet tutaj w okolice 14 tysięcy, co już się po raz pierwszy wydarzyło, czy nawet tutaj w okolice 13 500, jeżeli taka korekta będzie, to dla mnie nie będzie to zaskoczenie. Stąd też zostałem właśnie taki bufor cenowy.
Czyli podsumowując tą krótką analizę. W ruchu wzrostowym widzimy pierwszy spadek, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Widzimy, że po tych spadkach jest duża aktywizacja kupujących i sprzedających, czyli widzimy, że jest to powtarzalny ruch cenowy. I teraz uważam, że właśnie ta strefa tutaj pomiędzy 14 400 tutaj do 12 800 może być tutaj bardzo ważnym poziomem, tak? Bo jeżeli będzie jakakolwiek cofka do tego poziomu, to coraz bliżej jest do naszego stop lossa, czyli on się skraca i dalej będą większe szanse na kontynuację trendu, więc w przeciągu kilku tygodni uważam, że może być ten trend wzrostowy kontynuowany, ale przed tym ruchem, który jeżeli będzie jakaś korekta, to nie będzie to nic zaskakującego. Zresztą ostatnio też tutaj Wam pokazywałem swoje pozycje, jak zawsze oczywiście z konta realnego. Zresztą tam nawet możecie sobie w podsumowaniu wypłaty zobaczyć. I tutaj też miałem otwartą pozycję spadkową w piątek, no i cena w piątek, jak wiecie, spadła, tak? Tutaj zgodnie z tą analizą, w której właśnie mówiłem o tym, że gdzieś ta korekta może się tutaj wydarzyć. Więc na ten moment ten spadek się tutaj odbył, pierwszy. Ja cały czas cierpliwie zostawiam tę pozycję na wzrosty, gdzie tutaj stop loss jest w okolicach 12 500. Jeżeli dla kogoś jest to długi stop loss, jeżeli chodzi o wartość, to wystarczy zamiast otwierania załóżmy pozycji o wartości kilku, kilkunastu bitcoinów, otworzyć pozycję o połowę mniejszą, wtedy też zmniejszycie wartość stop lossa o połowę, tak? Bo widziałem czasem taki komentarz, że po prostu jest za długi stop loss, co to za strefa. To nie jest problem analizy czy mój, tylko to jest problem twojego podejścia, że możesz zmniejszyć wartość transakcji po to, że załóżmy, jeżeli jest długi stop loss, to też zmniejszysz jego wartość. Więc to są takie proste rzeczy, czasem o nich zapominamy, więc z chęcią o nich przypominam, więc o tym proszę, kochani, pamiętajcie, że załóżmy, jeżeli jest dłuższy stop loss, wystarczy zmniejszyć wartość pozycji i ten stop loss, jego wartość od razu się zmniejszy. Tutaj, a im bliżej będziemy tego stop lossa, to tym bardziej można tutaj zwiększyć ekspozycję, oczywiście jeżeli będzie to policzone. Więc w tym momencie tutaj będzie bardzo ważna strefa na Bitcoinie. To w ciągu kilku dni, kilku, może tygodnia będzie właśnie taka chwilowa konsolidacja na Bitcoinie, ale dalej trend utrzymuje, że będzie on trendem wzrostowym. Oczywiście ja mam policzone pozycje, stop loss jest policzony, jeżeli cena mi go wybije, nic się nie dzieje, bo to od nas zależy, jakie jest na rynku ryzyko i też po prostu jak wygląda sama sytuacja z czy podejmowaniem ryzyka, czy otwieraniem pozycji, to jest po naszej stronie, czy też korzystania z powtarzalności. Zresztą co do powtarzalności, zapraszam Was do podsumowania, gdzie wszystkie analizy, jeżeli chodzi o krótkie pozycje, były nagrane, a te dłuższe, to Was informowałem przed ruchem o tym wszystkim publicznie, z czego też korzystaliście, bo na końcu też na to zwróciłem uwagę, więc serdecznie też Wam gratuluję i dzięki za to zaangażowanie, łapki w górę. Kochani, słyszymy się już na live 17 listopada, zapiszcie się, link jest w opisie.
I też taki malutki prezent dla Was za te łapki w górę, uczestnictwo też mam, więc ten link do tego nagrania jest w opisie. Mam nadzieję, że będzie dla Was to pożyteczne nagranie, jest świeżutkie, prosto z dzisiaj, a już jutro będę miał dla Was kolejny taki prezencik. Dobra, do usłyszenia, pozdrawiam Was serdecznie, cześć!